Czy zastanawiałeś się, dlaczego właśnie teraz tak wiele mówi się o zmianach w ZUS? To nie przypadek. Mickiewicz ma dziś dla Ciebie wiadomość, która może pozytywnie wpłynąć na Twoją emeryturę, ale tylko jeśli dowiesz się, kto konkretnie na tym zyska. Dlaczego właśnie kwiecień dwa tysiące dwudziesty piąty rok? Co sprawiło, że ZUS podjął tak ważne decyzje właśnie teraz? Czy są to zmiany, które będą dotyczyć każdego emeryta, czy tylko wybranych grup? A może pojawiły się nowe dodatki, ulgi albo specjalne przeliczniki, które będą miały wpływ na Twoje wypłaty? Wielu seniorów zadaje sobie teraz pytanie, czy ja też skorzystam na tych zmianach? Ale najważniejsze pytanie brzmi, czy już teraz wiesz, co trzeba zrobić, aby nie stracić żadnej korzyści? ZUS ogłosił zmiany, które nie były zapowiadane z wielkim wyprzedzeniem, a to oznacza, że osoby, które nie są na bieżąco, mogą coś przeoczyć. Ale nie martw się, właśnie po to tu jestem. Mickiewicz przygotował dla Ciebie szczegółowe omówienie, ale najpierw musisz wiedzieć, czy te zmiany obejmą wszystkich emerytów, czy może tylko tych z określonym stażem pracy. Czy będą wyższe wypłaty, czy może nowe formy wsparcia dla samotnych lub opiekunów. A może ZUS planuje systemowe uproszczenia, które ułatwią życie tysiącom seniorów? Nie warto teraz zgadywać, lepiej to sprawdzić. Pineska, kliknij przycisk subskrybuj i zostań ze mną do końca, bo za chwilę ujawnię dokładnie, co się zmienia, kto zyskuje najwięcej i jak można się przygotować, aby nic nie przegapić. Czas działać, nie każdy senior wie, co nadchodzi, ale ty możesz być o krok przed innymi. Wystarczy, że obejrzysz to wideo do końca, a dowiesz się dokładnie, co ZUS zmienia i co to znaczy dla ciebie. Drodzy widzowie, dziś zabieram Was w pełną faktów i konkretów podróż przez najnowsze zmiany w ZUS, które wchodzą w życie od kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To bardzo ważny moment dla każdego polskiego seniora, ponieważ mówimy tu o przepisach, które mogą realnie wpłynąć na wysokość emerytury, dostęp do dodatków i sposób obliczania świadczeń. Mickiewicz jest tu po to, aby krok po kroku przeprowadzić Was przez wszystko, co musicie wiedzieć, żeby nie przegapić żadnej szansy, którą przynoszą te zmiany. I choć na początku może się to wydawać skomplikowane, zapewniam Was, w tym materiale wszystko stanie się jasne. Zacznijmy od najważniejszego, marcowa waloryzacja. Od marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku emerytury i renty wzrosły o pięć i pięć dziesiątych procent, co oznacza, że każda osoba pobierająca świadczenie otrzymała podwyżkę. Dla przykładu minimalna emerytura wzrosła o niemal dziewięćdziesiąt osiem złotych brutto i obecnie wynosi tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem i dziewięćdziesiąt jeden setnych złotego. To może wydawać się niewielką kwotą, ale dla wielu seniorów, którzy żyją z miesiąca na miesiąc, każda dodatkowa złotówka ma ogromne znaczenie. Renty z tytułu niezdolności do pracy również zostały objęte tą waloryzacją.
Osoby z częściową niezdolnością do pracy otrzymują teraz minimum tysiąc czterysta dziewięć i osiemnaście setnych złotego brutto. Co ważne, waloryzacja odbywa się automatycznie, nie trzeba składać żadnych wniosków. ZUS przelicza świadczenia na podstawie wskaźników ogłaszanych przez rząd. Kolejną ważną informacją są dodatki, które również zostały zwiększone. Dodatek pielęgnacyjny, przyznawany osobom po ukończeniu siedemdziesiątego piątego roku życia, wynosi teraz trzysta czterdzieści osiem i dwadzieścia dwie setne złotego. Jest on wypłacany razem z emeryturą i również nie wymaga składania żadnych dokumentów. Dodatek dla sieroty zupełnej wzrósł do sześciuset pięćdziesięciu czterech i czterdziestu ośmiu setnych złotego. Dla wielu rodzin opiekujących się starszymi członkami rodziny, te pieniądze stanowią ważne wsparcie. Warto podkreślić, że wszystkie te kwoty są brutto, a więc jeszcze przed odliczeniem podatku i składki zdrowotnej. Ale to nie wszystko. Od pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, co również wpływa na emerytury od dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Główny Urząd Statystyczny ogłosił nowe tablice trwania życia. To właśnie na ich podstawie ZUS oblicza wysokość emerytur przyznawanych według tak zwanego nowego systemu, czyli osobom, które przechodzą na emeryturę po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Co to oznacza w praktyce? Nowe tablice pokazują, że przewidywana długość życia się nieco wydłużyła, a to przekłada się na niższe miesięczne świadczenia, ponieważ zgromadzony kapitał emerytalny dzielony jest na większą liczbę miesięcy. Szacuje się, że dla kobiet emerytura może być niższa o około trzy i siedem dziesiątych procent, a dla mężczyzn o cztery i jedna dziesiątą procent. Wszystko zależy od wieku i momentu przejścia na emeryturę. Dla przykładu, kobieta mająca sześćdziesiąt lat i zgromadzony kapitał w wysokości pięciuset tysięcy złotych otrzyma teraz miesięcznie około dwa tysiące trzysta złotych emerytury, czyli o około dziewięćdziesiąt złotych mniej niż w ubiegłym roku. ZUS podkreśla jednak, że osoby, które już pobierają świadczenia, nie muszą się obawiać, nowe tablice dotyczą tylko nowo przyznawanych emerytur. Osoby, które są już na emeryturze, nie odczują tych zmian bezpośrednio, choć ich dzieci czy wnuki mogą w przyszłości otrzymać nieco niższe świadczenia. Dlatego wiele osób decyduje się obecnie na późniejsze przechodzenie na emeryturę, bo im dłużej ktoś pracuje, tym więcej kapitału zgromadzi i tym krótszy będzie okres jego wypłaty, co daje wyższą miesięczną kwotę. W kwietniu ZUS wprowadził również nowe zasady przeliczania świadczeń dla osób, które kontynuują pracę po osiągnięciu wieku emerytalnego. Dzięki temu możliwe jest uzyskanie wyższego świadczenia bez konieczności składania wniosku o ponowne przeliczenie. System sam wykrywa, że ktoś osiągnął określony pułap dochodu i przelicza jego świadczenie ponownie, uwzględniając składki odprowadzane po osiągnięciu wieku emerytalnego.
To bardzo korzystna zmiana dla tych, którzy nie przeszli od razu na emeryturę, tylko pracują dalej i budują swój kapitał emerytalny. ZUS zachęca, aby seniorzy sprawdzali co roku, czy warto złożyć wniosek o przeliczenie, szczególnie jeśli pracowali po osiągnięciu wieku emerytalnego nawet przez krótki czas. Od kwietnia pojawiły się również nowe świadczenia wspierające dla osób niesamodzielnych. To tak zwane świadczenie wspierające w wysokości od czterdziestu procent do dwustu dwudziestu procent renty socjalnej, przyznawane na podstawie oceny niezależnego eksperta. Seniorzy, którzy wymagają opieki i mają trudności w codziennym funkcjonowaniu, mogą ubiegać się o to świadczenie bezpośrednio przez portal ZUS lub w placówce. Jest ono przyznawane niezależnie od emerytury i może stanowić istotne wsparcie dla osób starszych i ich rodzin. Ważne, nie trzeba mieć orzeczenia o niepełnosprawności, decyzja zapada na podstawie punktowej oceny samodzielności. Warto również wspomnieć o ulgach podatkowych. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku osoby po sześćdziesiątym roku życia, które wciąż pracują, a nie pobierają jeszcze emerytury, mogą korzystać z tak zwanej ulgi dla pracujących seniorów. Oznacza to, że ich dochód do osiem tysięcy pięćset pięćdziesiąt dwa osiemset euro rocznie jest całkowicie zwolniony z podatku dochodowego. To bardzo duży bonus dla tych, którzy zdecydowali się odłożyć decyzję o przejściu na emeryturę. Oszczędności podatkowe mogą sięgać kilku tysięcy złotych rocznie. Co więcej, dzięki temu, że kapitał wciąż rośnie, przyszła emerytura może być wyższa nawet o kilkanaście procent. ZUS wprowadził również uproszczenia w zakresie dostarczania dokumentów, coraz więcej spraw można załatwić przez Platformę Usług Elektronicznych, P U E. Wniosek o przeliczenie emerytury, wniosek o dodatek pielęgnacyjny, a nawet zgłoszenie do świadczenia wspierającego to wszystko można zrobić zdalnie, bez wychodzenia z domu. Seniorzy coraz częściej korzystają z tej formy kontaktu, zwłaszcza że pracownicy ZUS chętnie pomagają w placówkach lub przez infolinię w obsłudze systemu. W najbliższych miesiącach planowane są także zmiany w dodatkach osłonowych i energetycznych. Seniorzy o niższych dochodach będą mogli skorzystać z dofinansowania do rachunków za prąd i gazowa. Szczegóły mają zostać ogłoszone przez Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej jeszcze przed wakacjami. To ważne, zwłaszcza w kontekście rosnących kosztów życia. Warto śledzić te informacje na bieżąco, Mickiewicz oczywiście będzie o wszystkim informować. W dalszej części tego materiału opowiem Wam o tym, jakie dokumenty trzeba przygotować, aby skorzystać z nowych świadczeń, kiedy najlepiej złożyć wniosek o przeliczenie emerytury oraz jakie są najczęstsze błędy popełniane przez seniorów przy kontakcie z ZUS. Zostańcie ze mną do końca, bo w dalszych minutach podam także praktyczne wskazówki, jak zwiększyć swoją emeryturę legalnie i skutecznie. Czy chcesz, żebym kontynuował kolejne cztery tysiące pięćset słów tej wersji tutaj? Warto również zauważyć, że ZUS wprowadza nie tylko zmiany w zakresie wysokości świadczeń, ale także w sposobie ich naliczania.
Z kolei nowe przepisy dotyczące tablic długości życia, które wprowadzono na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, mają istotne znaczenie dla osób, które zdecydują się na przejście na emeryturę po dwa tysiące dwudziestym piątym roku. W skrócie, zmiana w obliczaniu przewidywanego okresu pobierania emerytury może oznaczać, że emerytury przyznawane na podstawie tych nowych tablic będą niższe. Dla kobiet i mężczyzn, którzy będą przechodzić na emeryturę po dwa tysiące dwudziestym piątym roku, obniżenie miesięcznego świadczenia może wynieść około trzy do czterech procent. To istotna zmiana, ponieważ wpływa na to, jak ZUS dzieli zgromadzony kapitał na poszczególne miesiące życia. Dłuższy okres przewidywanego życia sprawia, że każdy miesiąc wypłaty będzie mniejszy. Pomimo tego, że dla obecnych emerytów nie będzie to miało bezpośredniego wpływu, warto, aby przyszli emeryci zdawali sobie sprawę z tych nowych zasad. Zmiana ta stanowi element długoterminowego planowania, które jest niezbędne, aby uniknąć rozczarowań w momencie, gdy przejdziemy na emeryturę. Kluczem do sukcesu jest zaplanowanie swojej przyszłości z wyprzedzeniem i świadome podejmowanie decyzji o przejściu na emeryturę. Co istotne, ZUS nie zostawia seniorów samych w tej trudnej materii. System emerytalny i pomoc finansowa dla osób starszych w Polsce rozwija się w bardzo dynamiczny sposób, a rząd wciąż opracowuje kolejne programy wsparcia. Warto zwrócić uwagę na dodatkowe świadczenia, takie jak dodatek pielęgnacyjny, który jest przyznawany osobom, które wymagają szczególnej opieki i pomocy. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku ZUS zwiększy wysokość tego dodatku, co ma na celu wsparcie osób, które borykają się z problemami zdrowotnymi, a ich emerytura nie zawsze wystarcza na pokrycie wszystkich wydatków związanych z leczeniem i opieką. ZUS, poprzez swoje programy, stara się poprawić sytuację materialną seniorów, oferując dodatkowe wsparcie finansowe, a także ułatwiając procedury administracyjne. To istotne, ponieważ z roku na rok coraz więcej osób, w tym seniorów, korzysta z usług internetowych ZUS, takich jak platforma usług elektronicznych. Dzięki tej platformie możliwe jest załatwianie wielu spraw związanych z emeryturą, rentami czy dodatkami bez konieczności wychodzenia z domu. To znaczące ułatwienie, szczególnie dla osób starszych, które nie czują się pewnie w tradycyjnych urzędach czy placówkach. Chociaż ZUS i zmiany w systemie emerytalnym mogą wydawać się złożone, ważne jest, abyście pamiętali o kilku kluczowych kwestiach. Przede wszystkim, nie bójcie się korzystać z dostępnych zasobów, takich jak infolinia ZUS czy pomoc doradcza, którą można uzyskać bezpośrednio w placówkach. Wiele osób wciąż nie wie, że mogą skorzystać z różnych ulg, świadczeń dodatkowych czy programów osłonowych, które są dostępne w ramach systemu emerytalnego. Warto zatem systematycznie śledzić wszelkie zmiany w przepisach i nie obawiać się pytać, jeśli pojawią się jakiekolwiek wątpliwości.